Hej wszystkim, w dzisiejszym odcinku podpowiemy Wam, dlaczego warto włączyć oleje do pielęgnacji. Zaczynamy! Oleje to ogólnie taki bardzo wdzięczny składnik, który my z Karolą pokochałyśmy już bardzo dawno temu. Ja nie ukrywam, że mnie właśnie ona zaraziła olejowaniem, między innymi na przykład skalpu. Pamiętasz? To były czasy, kiedy to była taka moda i faktycznie nadal gdzieś tam jest to kontynuowane w naszym duecie, ale olejowanie również twarzy i używanie tego składniku jako nawet też taki dodatkowy składnik produktu bonusowy, to jest naprawdę lekarstwo na wiele problemów.
Pewnie, że tak.
Ogólnie oleje są traktowane na naszej skórze, jeżeli właśnie dajemy je na naszą skórę od zewnątrz, jako emolienty, czyli takie formuły, które mają zapobiegać odparowywaniu wody z naszej skóry. To jest ultra istotne i naprawdę bardzo cenna ich cecha i zaleta. Oczywiście oleje mają szereg witamin i substancji odżywczych i tutaj zależy od tego, po jaki olej sięgniecie, takie witaminy tam będą. Dzisiaj Wam opowiemy o tym, co dla jakiej cery, bo to jest chyba najbardziej takie kluczowe i ciekawe w dzisiejszym odcinku, o co też bardzo często nas pytacie, czy tutaj, czy na naszym kanale, jakie oleje dla jakiej cery, bo w tym się różnimy i tutaj rozwijamy też szereg wątpliwości, że właśnie cery trądzikowe mieszane też z olejami bardzo się potrafią polubić.
Tak.
Pamiętajcie tylko o tym, że oleje mają cudowne właściwości zmiękczające i przeciwstarzeniowe i jeszcze dodatkowo pięknie uelastyczniają. I to jest naprawdę genialne, że możecie tak wiele zdziałać dzięki jednemu składnikowi.
Dokładnie. I to, co jest istotne, to fakt, że właśnie oleje zapobiegają utracie wody z naszego naskórka. No i oczywiście dzięki temu też spowalniają procesy starzenia, bo cera odwodniona też zdecydowanie bardziej podkreśla wszelakie zmarszczki, a cera, która jest właśnie idealnie nawilżona, absolutnie wygląda i prezentuje się lepiej, ale też oleje wpływają i regulują odpowiednią pracę naszej bariery hydrolipidowej, więc to też jest bardzo istotne. No i oczywiście myślę, że też kwestią, którą trzeba podkreślić tutaj, to kiedy w ogóle oleje powinniśmy stosować w pielęgnacji naszej skóry, bo to jest też taka zagwozdka kiedy.
O, to jest faktycznie bardzo ciekawe.
Myślę, że to, co powiem, jest bardzo istotne, bo olej powinien być ostatnim etapem w Waszej pielęgnacji, czyli najpierw oczyszczacie twarz, tonizujecie, następnie nakładacie produkt nawilżający serum czy też krem i dopiero na samym końcu nakładacie cienką warstwę oleju, która ma właśnie pięknie domknąć i zapobiegać utracie wody, ale też przede wszystkim zatrzymać te wszystkie właściwości i wartości odżywcze, które na skórę nałożyliście. No i też nakładany w ten sposób olej po prostu lepiej się rozprowadza i lepiej wchłania.
Jeżeli macie cerę trądzikową, mieszaną albo tłustą, czyli powiedzmy taką jak ja, to jestem przekonana, że był taki moment w Waszym życiu, że się po prostu olejowania bałyście, bo ja przez bardzo długi czas totalnie jakby oleje, nie mówię nie, totalnie właśnie olewałam je <laughs> totalnie. Nie chciałam ich używać, bałam się, że to będzie jeszcze bardziej wyświecało moją skórę, jeszcze nie daj Boże będzie zapychało, będę miała jeszcze więcej wysypu trądziku, więc Dopiero edukacja tak naprawdę w temacie pielęgnacji i tego, jak olejów używać, spowodowało, że po prostu pokochałam się z tym składnikiem, ale taki mój pierwszy kontakt to był moment, kiedy dość popularne stało się dwuetapowe oczyszczanie skóry, czyli olej był tym pierwszym etapem, który ma bardzo dobre właściwości rozpuszczania takiego najmocniejszego zanieczyszczenia z naszej twarzy, jak na przykład mocny, wodoodporny tusz do rzęs albo podkład, czy takie właśnie makijaże sceniczne, ale także SPF. Pamiętajcie, że SPF nakładamy zawsze, nawet pod makijaż latem czy zimą, i SPF też trzeba demakijażować i olej naprawdę będzie najlepszą opcją po to, żeby pory były cudownie oczyszczone i nie będzie Was zapychać, dlatego że później po oleju nakładamy już jakiś środek do mycia twarzy, najlepiej, żeby oczywiście był na bazie wody, bo on będzie emulgował olej, czyli stworzy się taka emulsja, która pięknie z naszej twarzy zejdzie, ta tłustość totalnie zniknie, ale wszystkie właściwości w ogóle, które olej ma w sobie, już podczas tego demakijażu mogą zdziałać cuda. I w ogóle cudownym rozwiązaniem są właśnie takie konkretne, totalnie produkty przeznaczone do demakijażu, na przykład ten marki Plon, w ogóle zobaczcie na to opakowanie, jest tak cudowne i to w ogóle bardzo też umila proces demakijażu. I dlaczego to jest cudowne, jeżeli chodzi o trądzik? Bo to muszę podkreślić, że ja faktycznie, kiedy miałam bardzo mocny trądzik i takie wręcz bolące niedoskonałości na twarzy, to demakijaż był po prostu masakrą. Nienawidziłam tego, dlatego że to po prostu bolało. A olejek ma tak cudowną, otulającą konsystencję dla naszej cery i twarzy, że możecie wręcz dosłownie zapomnieć o tym, że coś Was boli na twarzy. Demakijażujecie, pielęgnujecie, a później zmywacie właśnie jakąś pianką albo żelem. Pamiętajcie, to musi być składnik, produkt na bazie wody, po to, żeby emulgował olej. Więc mam nadzieję, że to dobrze wyjaśniłam. <laughs>
To ja jako reprezentantka skóry bardziej suchej myślę, że powinniśmy teraz już przejść do tej największej właśnie, największego pytania. Na jaki olej, kiedy i do jakiej cery? I ja będę się powtarzać, jeżeli oglądacie nas też właśnie na naszym kanale, to moim ukochanym olejem, po który tak naprawdę, od którego zaczęła się moja w ogóle przygoda z nakładaniem tego typu produktu na twarz, to olej z dzikiej róży. Absolutnie jest to dla mnie właśnie ten olej, który jest też wbrew pozorom bardzo uniwersalny, bo to jest coś, co pięknie nawilża, koi i łagodzi, ale też świetnie łagodzi wszelkie zaczerwienienia, więc myślę, że tutaj cera naczynkowa też bardzo mocno na tym oleju skorzysta.
I wrażliwa, prawda?
Zresztą no, te opakowania, już też wspomniałaś, marka Plon absolutnie zachwyca i to jest po prostu ozdoba w Waszej łazience. Ale jeżeli chodzi o oleje do właśnie cery suchej, to tutaj powiedziałabym, że mogą królować owoce i to te, które sezonowo uwielbiamy jeść, czyli maliny czy też truskawki, czyli olej z pestek malin czy też olej z truskawki, bo to są oleje, które w swoich właściwościach też mają mocne działanie odmładzające poprzez właśnie dość silne nawilżenie. No i właśnie te oleje, które są dedykowane bardziej cerom suchym, jak też między innymi olej kokosowy, czy też olej awokado, mają ciut gęstszą konsystencję, co oczywiście jakby tak dla cery suchej jest raczej na plus, bo my lubimy, jak tam się coś więcej dzieje i mamy to poczucie, dokładnie, i mamy to poczucie, że faktycznie te składniki dość widocznie też działają, ale absolutnie nie bójcie się, bo mimo że będą się wchłaniały nieco dłużej, to nałożone w ten sposób, o którym powiedziałam na początku odcinka, no jakby to będzie perfekcyjne kombo.
Tym się różnimy. Jeżeli chodzi o cery mieszane i tłuste, to tutaj przyznam, że właśnie klucz do sukcesu to sięgnięcie po taki olej, który będzie miał delikatniejszą, lżejszą konsystencję, która po prostu nie będzie się lepiła na twarzy. Bo ja na przykład tego efektu bardzo nie lubię i dlatego mam wrażenie, że to był mój błąd, że na początku używałam takich olejów, które były za ciężkie i po prostu czułam, że one się wolno wchłaniają, że czuję tę lepkość, czuję delikatne zepchanie. No i też zwróćcie uwagę na to, żeby oleje przeznaczone dla Waszej cery, czyli trądzikowej, mieszanej czy tłustej, nie były komedogenne, czyli żeby nie zapychały. Już na tym kanale wielokrotnie o tym mówiłyśmy, co to znaczy, ale warto podkreślić, bo niestety niektóre oleje mają taką tendencję, że zapychać mogą. No, a oleje takie jak na przykład olej z czarnuszki, jak ten w ogóle ma piękny kolor, taka ciemna herbata, albo olej tsubaki, czy olej tamanu. To są takie trzy oleje chyba najbardziej dla mnie taki game changer, jeżeli chodzi o trądzik, dlatego że one działają również przeciwzapalnie i jednocześnie nawilżająco. Jak wiemy, cery trądzikowe też trzeba nawilżać, więc macie dwa w jednym. Myślę, że cudowne rozwiązanie. Możecie też na przykład nimi demakijażować twarz. Nie musicie po prostu tego używać jako domykanie całej pielęgnacji, ale jako ten pierwszy etap. Spróbujcie w ogóle, to będzie najlepszy moment, żeby w ogóle sprawdzić. Dodatkowo takie oleje, które są też bardzo popularne, ale genialnie sprawdzą się dla cer trądzikowych i mieszanych, to na przykład olej jojoba czy moringa, taki bardzo popularny ostatnio, no i ten pestek słonecznika. To jest naprawdę genialny olej, który również fantastycznie zmiękcza naskórek. Wasza cera będzie mięciutka, będzie ładnie błyszczała, ale takim zdrowym glow, nie tym, które cery tłuste czy mieszane unikają.
Jeżeli chodzi o oleje, to my zachęcamy, żeby trochę poeksperymentować, bo nie zawsze to, co sprawdziło się waszej kumpeli, mamie czy cioci, będzie się sprawdzało.
Ale my takim przykładem jesteśmy, że ja nie mogłam się odnieść tak.
Tak, ale tutaj warto eksperymentować, warto właśnie sięgać po różne oleje, żeby jakby zdobyć do swojej pielęgnacji ten, który będzie działał tak wspaniale, jak na przykład na mnie ten z dzikiej róży. Ja już jakby pielęgnacji sobie nie wyobrażam i dla mnie to jest taki must have, który po prostu w łazience na czarną godzinę, czy też po prostu raz na jakiś czas przy codziennej pielęgnacji musi się znaleźć. No a oleje to ogólnie bardzo uniwersalne produkty, bo mówimy o nich w kontekście składników, ale jak widzicie, to są gotowe produkty, które właśnie, tak jak wspomniała Mara na początku, też na nasze włosy, ciało, nie tylko na twarz, coś absolutnie cudownego. Mamy nadzieję, że zachęciłyśmy Was właśnie do tego, żeby po oleje sięgać, bo uwierzcie, warto. I oczywiście czekamy na Wasze komentarze, czekamy na propozycje tematów, które właśnie na Beauty Talks chętnie byście widzieli, bo oczywiście wszystkie Wasze głosy bierzemy pod uwagę. Dajcie znać, czy właśnie macie już może taki olej, który sprawdza się u Was najlepiej i opiszcie swoją cerę, może innym będzie jeszcze łatwiej trafić. Czekamy też na wszystkie lajki i na subskrypcje, bo Bardzo cieszymy się, jak ten kanał rośnie w siłę i oczywiście zapraszamy na kolejne odcinki i do zobaczenia.